Ludzie zawsze gadają.
Czym się tu zajmujesz?
Przekazuję mądrość śniącego naszym nowicjuszom.
Tak długo jak mnie to nie W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Sam jestem jeszcze nowicjuszem, ale już wkrótce zostanę Baalem, jednym z guru.
Od to.
Rozmawiałem nawet z Y'Berionem, to wielki wybraniec.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Powiedział mi, że jeśli będę pracował wystarczająco ciężko, niedługo sam zostanę wielkim mistrzem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ale to jeszcze przyszłość. Nie śpieszy mi się, rozumiesz? Zostanę mistrzem, gdy przyjdzie odpowiednia pora.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. To nie mój problem.
Chwilowo jestem bardzo zadowolony z mojej pracy.
Zawsze to samo.
Na czym polega twoja praca?
Wraz z kolegami testuję magiczne substancje opracowane przez Cor Kaloma w jego laboratorium.
Mam już dość tej paplaniny. Ludzie zawsze gadają.
Jego asystent przynosi nam co kilka dni coś nowego, a my to testujemy.
To się już więcej nie powtórzy. Lepiej się do tego nie mieszać.
To ziele otwiera twoją duszę. Po zażyciu odpowiedniej ilości będziesz mógł nawiązać kontakt ze śniącym.
To się chyba nigdy nie skończy. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A tobie udało się kiedyś stanąć przed obliczem śniącego?
Nie, jeszcze nie, ale tylko dlatego, że nie dostajemy wystarczającej ilości ziela.
Mam już dość tej paplaniny.
Kalom zawsze pyta nas o efekty, ale odnoszę wrażenie, że wcale mu nie zależy na moim zdaniu.
Zawsze to samo.
Jeśli jego wynalazki działają stymulująco, natychmiast trafiają do guru.
Pogadajmy lepiej. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ale niedługo ja sam zostanę guru. Wtedy otrzymam odpowiednią porcję ziela i będę mógł osobiście wysłuchać głosu śniącego.
To się chyba nigdy nie skończy.
Chciałbym dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Chcesz do nas dołączyć?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To świetnie. Zaczekaj. Tak, chyba mógłbym ci pomóc.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie jestem jeszcze guru, ale mam pewne wpływy w bractwie.
Zawsze to samo.
Oczywiście musiałbyś wyświadczyć mi drobną przysługę.
Nie było zbyt mądre. Może?
Rozmawiałeś już z Fortuną? Zatem masz swoją dzienną rację.
To się już więcej nie powtórzy.
Jeśli mi ją oddasz, dobijemy targu.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Przemyślę to sobie. Mam ziele przy sobie. Możemy zawrzeć układ.
Dobrze. Zauważyłeś pewnie, że żaden z guru nie chce z tobą rozmawiać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Możesz to zmienić, sprawiając na nich dobre wrażenie. Mogę ci powiedzieć, jak tego dokonać.
Jak mogę przekonać do siebie guru?
Baal-Kadar wprowadza nowicjuszy w tajniki magii.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Inni nie powinni wiedzieć.
Jeśli chcesz zwrócić na siebie jego uwagę, posłuż się czarami.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tylko nie potraktuj go od razu uderzeniem wiatru. Uśpij któregoś z jego uczniów albo coś w tym stylu.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Baal Namib to ten przy bramie. To jeden z najpotężniejszych ludzi w obozie. Lester będzie mógł ci jakoś pomóc.
To się już więcej nie powtórzy.
Porozmawiaj z nim, jak tylko mistrz oddali się na chwilę.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pozostali guru są mniej wymagający. Spróbuj się im jakoś przypodobać, a raz dwa dostaniesz się do bractwa.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dzięki za radę.
Ej, w końcu umowa to umowa, nie?
To się już więcej nie powtórzy.
Masz rację.
Zapewne w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zawsze.
Mądra decyzja.
Zawsze to samo.
Cześć, jak leci?
Ledwie się trzymam na nogach.
Pogadajmy lepiej.
Pracuję od 2 dni, bez chwili przerwy.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Harlok powinien mnie zmienić już dawno temu. Ten człowiek nigdy się nie zmieni. Pewnie śpi teraz jak zabity w swojej chacie.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dlaczego nie pójdziesz do niego i nie dasz mu porządnego kopa w tyłek?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Nie powinienem wierzyć we wszystko.
Nie mogę stąd odejść, póki Bal Orun wszystkiego pilnuje. Tak czy inaczej, robota musi zostać wykonana. Ale ty mógłbyś tam pójść zamiast mnie.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Jego chata jest zaraz pod laboratorium Cor Kaloma, koło Fortuno.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Powiedz mu, żeby ruszył tu swój leniwy tyłek.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Przysyła mnie Gorim.
Co?
Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa.
Tylko spróbuj mi podskoczyć, frajerze.
Schowaj.
Zwycięzca bez dwóch zdań!
Jeszcze pożałujesz. Znów szukasz kłopotów?
No i co, masz już ochotę zmienić swojego kolegę?
Wiesz co? Jesteś jak wrzód na tyłku. Czemu wtykasz nos w nie swoje sprawy?
Chciałem tylko zobaczyć cię przy pracy.
Dobra, dobra, już idę. Frajer. Zejdź mi z...
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
zapewne masz rację. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Rozmawiałem z Gorimem. Oddałeś jednemu z naszych braci nie lada przysługę.
To się chyba nigdy nie skończy.
Twoja sprawa była słuszna. Dlatego postanowiłem wyznaczyć cię do pewnego szczególnego zadania.
Lepiej się
Cor Kalom pilnie potrzebuje do swoich eksperymentów świeżej dostawy bagiennego ziela.
Pewnie masz rację.
Nasi zbieracze pracują dniem i nocą. Idź do nich i przynieś wszystko, co uzbierali do laboratorium
uważać na to.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
alchemicznego Kaloma.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Gdzie znajdę tych zbieraczy?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie pozwoliłem ci zwracać się do mnie. Módl się, aby śniący wybaczył ci to bluźnierstwo.
Mam już dość tej paplaniny.
A teraz odejdź. Twoje zadanie jest niezwykle ważne.
To się chyba nigdy nie skończy.
A już!
Lepiej się do tego nie mieszać.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kim jesteś?
Jestem guru z obozu na bagnie. Moi słudzy mówią na mnie Baal Nedbek.
Słudzy? Nie widzę tu żadnej służby.
O, ależ oni są wszędzie. Spójrz na drzewa, jak one tańczą.
Rozumiem. Cóż, chyba pójdę już dalej.
Zaczekaj, mógłbyś pomóc mi przekształcić to bagno w ogromną łąkę pełną kwiatów.
Może zaczniesz beze mnie. Wrócę niedługo. Ten człowiek raczej mi nie pomoże.